Cześć widzowie! Dzisiaj mam dla was film o Colossusie. Jeżeli film się spodoba, dajcie łapkę w górę, suba i komentarz, żeby kanał się rozwijać. Przechodzimy do odcinka. Colossus, pierwotnie znany jako Peter Rasputin, urodził się w sowieckim kołchozie zwanym kolektywem ustordyńskim niedaleko jeziora Bajkał na Syberii i dorastał on ze swoim bogatym bratem, słynnym kosmonautą Michaiłem Rasputinem i młodszą siostrą Janą, spędzając czas na swoim hobby, rysując albo malując. Jego nadludzka siła pojawiła się w wieku 13 lat, z czego na początku był zadowolony z używania mocy i pomagał swojej rodzinie i innym członkom kolektywu, a po tym jak przemieniony uratował swoją siostrę z pędzącego pojazdu, skontaktował się z nim profesor Charles Xavier, założyciel X-Menów, by młody Peter do niego dołączył. Mianowicie chciał go zwerbować do zespołu mutantów, a Peter się zgodził, więc opuścił farmę, w której się urodził i wychował, by wyjechać z profesorem do Ameryki. Profesor Xavier nadał mu pseudonim Colossus, a on pomagał innym rekrutom w walce albo w codziennych sprawach. Colossus był studentem zawsze zainteresowanym sztuką, a w końcu został wysłany, żeby zinfiltrować rezydencję X, by pokonać żołnierzy, którzy ją najechali. Colossus użył swojego metalowego ciała, żeby zatrzymać żołnierzy, przebijając się przez ścianę, a po spotkaniu Wolverina i przyjęcia od niego rozkazu uratował dzieci w rezydencji. Młody Colossus dał radę uciec wtedy z Icemanem, Pyro i Rogue'em, którzy również byli mutantami, ale słabszymi od Colossusa, a kiedy był już dorosły, spotkał najemnika znanego jako Deadpool i próbował przekonać go, by do niego dołączył i używał swoich mocy dla dobra innych, a nie do zabijania bandytów. Pomimo swojego groźnego, strasznego wyglądu i potężnych mocy, Colossus jest życzliwą i delikatną osobą zawsze chętną do pomocy młodszym studentom i każdemu, kto tego potrzebuje, a w innej wersji Colossus miał talent do sztuki i miał nieco bezczelne poczucie humoru. Co więcej, jego dobro pokazuje to, że Deadpool kiedyś powiedział do Colossusa, że dziękuje mu za to, że mimo tego, że nie był on dobry, to Colossus zawsze był dobrym przyjacielem. Ma on również bardzo wytrwałą i honorową naturę, ponieważ nieustępliwie próbuje nakłonić Deadpoola do przyłączenia się do X-Menów i zachęcał go do bycia lepszym człowiekiem, nie zabijając innych. Jest on też bardzo kulturalny, tym bardziej w stosunku do kobiet, które go za to szanują, na przykład nie chciał ranić kobiety mutanta, dopóki nie został do tego zmuszony, a także zakrył oczy, kiedy zobaczył jej piersi, oraz nie lubi on brutalności, a sam Colossus może przekształcić tkanki całego ciała w organiczną substancję przypominającą stal, która ma nieznany skład. Będąc w swojej opancerzonej formie posiada ten sam stopień swojej mobilności co w swojej normalnej postaci, jaki jest niesamowicie silny oraz jest bardzo wytrzymały, a dzięki swojej sile może bez problemu zgniatać metal jedną ręką, z czego może podnieść ponad 100 ton i dorównuje siłą samemu Juggernautowi. Colossus jest kuloodporny, jak i również całkowicie odporny na eksplozję, a co więcej jego mięśnie wytwarzają bardzo mało toksyn zmęczeniowych. Jest bardzo utalentowanym wojownikiem, który gdy się pojawia zwykle budzi grozę i mało kto jest w stanie go pokonać, dzięki czemu jest bardzo skutecznym bohaterem.
W innej wersji Colossus walczył u boku swoich towarzyszy mutantów przeciwko Avengersom, a mianowicie walczył z Czerwonym Hulkiem, całkowicie go niszcząc. Colossus udał się również do Crimson Kosmosu i poprosił złe bóstwo Cyttoraka o to, aby uwolnił go od roli Juggernauta, ponieważ Colossus służył też jako awatar siły Feniksa, ale Cyttorak odmówił, twierdząc, że Colossus był jego ulubionym awatarem od tysięcy lat, bo jako bohater nieustannie toczył niszczycielskie bitwy. W końcu Colossus został znaleziony przez Cable'a ukrywającego się w Art Institute of Chicago, a Colossus zgodził się dla niego pracować pod przykrywką, ale zespół Cable'a został jednak znaleziony przez Avengersów, przez co byli poszukiwanymi przestępcami, więc uciekli do Meksyku. Colossus był również jednym z niewielu, którzy próbowali bronić profesora Xaviera przed Hulkiem, którego szukał, bo był zamieszany w sprawy pewnej organizacji. Więc podsumowując, Colossus jest bardzo dobrym człowiekiem, chętnym do pomocy absolutnie każdemu potrzebującemu oraz jest bardzo potężny. A na sam koniec, widzowie, chcę wam jeszcze przekazać, że za niedługo zaczną pojawiać się filmy z zagadnień typu jak powstał Cybertron, ponieważ postacie są już na wykończeniu, ale z nich nie zrezygnuję. A wy, widzowie, napiszcie w komentarzu, co o tym wszystkim sądzicie i z kim mógłby zawalczyć Colossus. A więc to już jest koniec tego odcinka, jeżeli się podobało, dajcie łapkę w górę, suba i komentarz, żeby kanał mógł się rozwijać. Ja dziękuję za oglądanie i trzymajcie się. I cześć.